Serdecznie w kolejnych myślach przytulnych, które dzisiaj, w piątek, 5 grudnia 2025 roku, pojawiają się w przestrzeni Fundacji Przytulny Domek po raz 2070. Od tylu dni codziennie pojawiają się myśli przytulne, to po to, żeby nas zatrzymać w codzienności, zainspirować, skłonić do refleksji, zachęcić może do zmiany. Może jesteś tutaj pierwszy raz i nie wiesz, jak to wygląda, więc chciałabym Ci tylko powiedzieć, że myśli przytulne pojawiają się na 3-4 minutki, tak na chwilę, żeby dać impuls, kropelkę słowa. A dzisiaj w kropelce słowa jest opowiastka z książki Bruno Ferrero, Ale my mamy skrzydła. I tytuł tej opowiastki jest taki: Rzeka. Trzy osoby znalazły się pewnego dnia nad bardzo niebezpieczną i wzburzoną rzeką, aby przeprawić się na drugi brzeg. Była to dla nich sprawa ważna. Pierwszy mężczyzna, przebiegły kupiec i wielki kombinator, który potrafił zarządzać ludźmi i sprawami. Ukląkł i zwrócił się do Boga. Panie, spraw, bym odważył się rzucić w te groźne wody i przeprawić się przez rzekę. Po drugiej stronie czekają na mnie ważne sprawy. Podwoję moje zyski, dlatego muszę się spieszyć. Wstał i po chwili wahania rzucił się do rzeki, ale woda porwała go ze sobą. Drugi był znanym z prawości i mocy ducha żołnierzem. Stanął na baczność i tak się modlił. Panie, obdarz mnie siłą, bym mógł pokonać tę przeszkodę. Przepłynę rzekę, gdyż moja dewizą jest walka o zwycięstwo. Rzucił się bez wahania, ale prąd był silniejszy od niego i porwał go ze sobą. Trzecią osobą była pewna kobieta. W domu czekali na nią mąż i dzieci. Również ona uklękła i pomodliła się. Panie, pomóż mi, daj mi radę i obdarz mądrością, abym wiedziała, jak przeprawić się przez tę niebezpieczną rzekę. Wstała i zauważyła w pobliżu pasterza, który na pastwisku pilnował swego stada. Podeszła do niego i spytała, czy jest tu jakaś możliwość przeprawienia się przez rzekę?
10 minut drogi stąd, za tamtą górką, jest most, odpowiedział pasterz. Czasami w naszych decyzjach potrzebujemy chwili zastanowienia i takiej pokory, która pomaga nam w rozwiązywaniu różnych trudności i szukaniu właśnie rozwiązań takich, które by nam pomogły w tym, że znajdujemy właśnie dobre rozwiązanie. Dzisiaj jest piątek, 5 grudnia i wszystkim wolontariuszom, bo dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Wolontariusza, składam cudowne, wspaniałe, fantastyczne życzenia odwagi, otwartości serca, radości z tego, że się pomaga innym i czerpania satysfakcji z tego, że mogę dać siebie, swój czas, swoją pasję i zaangażowanie. Dobrego, cudownego i do zobaczenia jutro w przytulnych, które pojawią się nie wiadomo o której porze dnia, poranek, południe, wieczór czy popołudnie. Wszystkiego dobrego i dziękuję Ci za Twoją obecność.